W tym filmie chcę pokazać Wam kilka sposobów na koloryzację gipsowych obrazków. W tej części zajmiemy się malowaniem obrazków na różne kolory oraz wybielaniem, a także postarzaniem przy pomocy patyny. Moje obrazki zdążyły już wyschnąć, są gotowe do dalszej obróbki. W związku z tym, używając papieru ściernego na kostce, zeszlifuję wszystkie ostre krawędzie, ewentualnie jakieś niepotrzebne nalania gipsu. Możemy też wyrównać tutaj tylną część, która będzie przylegała czy to do ściany, czy na przykład do jakiejś deski, tak żeby równo stykała się z powierzchnią. No i tutaj ewentualnie możemy się też tą gąbką pozbyć jakichś bąbelków, które nam powstały i idealnie przygotować właśnie do koloryzacji. Ja już wcześniej wykonałam kilka obrazków, a dzisiaj właśnie pokażę Wam kilka wersji kolorystycznych. Te obrazki, które przed chwilą prezentowałam, ich koloryzacja polega na tym, że zostały wcześniej zaimpregnowane taką farbą podkładową bądź też gesso, co w tej chwili właśnie widzicie. I w momencie, kiedy one są dobrze pokryte właśnie taką podkładówką, możemy już sobie dalej malować je na różne sposoby farbami akrylowymi i mamy tę pewność, że te farby nie wpiją nam się w gips, który no, jest takim materiałem bardzo chłonnym. Więc tutaj mamy, podkreślam, pomalowany obrazek, czy to farbą podkładową, czy gesso. Jest ta warstwa wysuszona, a następnie akurat w tym przypadku tutaj maluję kolorem brązowym. I będzie to sposób dekorowania, tak jak te obrazki, które przed chwilą widzieliście, czyli będzie farba akrylowa, a na nią będzie rozbielona delikatnie powierzchnia i wszystkie te wypukłości, z tym, że pokażę Wam, jak wybielić to też na dwa sposoby. Bardzo dokładnie musimy pokryć farbą akrylową ten obrazek, ponieważ jest to obrazek przestrzenny, więc trochę trzeba powchodzić też w te miejsca, gdzie struktura jest różna, tak? W tym momencie zostawiam ten brązowy obrazek do wyschnięcia, a teraz biała akrylówka i do czasu, kiedy ta farba biała akrylowa jest jeszcze mokra, delikatnie będę nabierać sobie różne kolory farb. Akurat w moim przypadku to będzie farba koloru żółtego oraz delikatnego błękitu. Tak jak widzicie, na końcówkę czy na brzeżek pędzelka nabieramy delikatnie farbę jakiegoś koloru, akurat w tym przypadku kolor żółty. I rozsmarujemy pędzelkiem, rozmalowujemy na, na całym obrazku. Dzięki temu, że ta biała podkładowa jest jeszcze mokra, to te kolory nam tutaj bardzo ładnie przenikają i one się ze sobą mieszają. I w zasadzie ten sposób, który w tej chwili Wam pokazuję, jest takim bardzo wdzięcznym sposobem dekoracji i można by było zostawić tak udekorowany obrazek, ponieważ wygląda on bardzo ładnie, jest taki letni, świeży. Natomiast na tym obrazku potem jeszcze pokażę Wam patynowanie. Czyli tak jak widzimy, tutaj mamy sposób na malowanie farbą akrylową. Za chwilę będziemy rozbielać ten brązowy obrazek. No i tutaj ten drugi sposób, kiedy malujemy sobie dwoma czy trzema kolorkami, cieniujemy, kiedy farby są jeszcze mokre, a szczególnie kiedy ta podkładówka biała jest mokra. No i tak możemy go zostawić. Jeszcze chwila na wysuszenie obu powierzchni, ponieważ przed przystąpieniem do wybielenia obrazku powierzchnia obrazka pokryta farbą akrylową musi być idealnie sucha, żeby nam się te kolorki zwyczajnie nie pomieszały. W tej chwili też przygotuję sobie Kolejny obrazek. W tej chwili nakładam farbę akrylową w kolorze białym, a za chwilę dodam jeszcze odrobinkę brązu i powstanie nam taki cieniowany kolor beżowo-brązowy. Farba akrylowa biała, rozsmarowujemy, rozmalowujemy ją tutaj, czy rozprowadzamy bardzo dokładnie na wszystkie przestrzenie. I jak widzicie, w tym momencie delikatnie nabieram sobie innego koloru, akurat w tym przypadku brązowy, który pozostał mi z poprzedniego obrazka. I dzięki temu, że ta biała podkładowa jest mokra, to ten brąz nam się bardzo fajnie rozprowadza. A teraz wyschnięty już obrazek brązowy, na gąbeczkę nabieramy białej farby akrylowej. Gąbka jest, jak widzicie, dużego rozmiaru. Chodzi o to, żeby ta powierzchnia była dosyć spora i odsączamy tę białą, nadmiar białej farby akrylowej i delikatnie bardzo przecieramy po powierzchni, tak żeby wybielić tylko te najbardziej wypukłe elementy, czyli nasze rośliny, które powstały nam na odlewie gipsowym. No i teraz delikatnie przecieramy sobie całą powierzchnię. Oczywiście od Waszych upodobań zależy, czy będzie bardziej, czy mniej rozbielone. A teraz pokażę Wam sposób z patynowaniem. Ja tutaj użyłam patyny wodnej, akurat firmy powertex. Bardzo lubię tę patynę, ponieważ jest ona bardzo wdzięczna i prosta w obsłudze. A dlaczego jest taka, za chwilę Wam wyjaśnię. Obrazek oczywiście wysechł nam zupełnie. Farba akrylowa przy dotknięciu jest zupełnie sucha i teraz cienkim pędzelkiem nakładam właśnie tę patynę. Jest to patyna wodna. Dlatego, że jest to patyna wodna, ważne jest tutaj, aby tę patynę później zabezpieczyć dobrym lakierem, czy to akrylowym, czy syntetycznym. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ ona w zetknięciu z wilgocią po prostu puszcza kolor. W tym momencie, żeby podkreślić to, że musi być wysuszona, pokazuję Wam suszarkę. Normalnie można pozostawić na tym etapie do samodzielnego wyschnięcia, natomiast ta suszarka nam tutaj pomoże, a też nie działa tu nam jakoś destrukcyjnie, tak jak w niektórych przypadkach, na przykład w dekupażu, czyli jest tu jak najbardziej pożądana. Pokazuję Wam tutaj, że jest wycieniowane dosyć mocno. Ja tu użyłam patyny brązowej, a w tej chwili czystą ściereczką wilgotną, po prostu możecie ją namoczyć w wodzie i wycisnąć, wycieram nadmiar patyny i to jest to, o czym mówiłam Wam chwilę wcześniej, że ta patyna jest nieodporna na wilgoć, czyli No i w związku z tym jest to też jej taki jakby plus, tak? Bo możemy ją bardzo łatwo usunąć. Nawet jeśli nam się tutaj za dużo nałoży, to wystarczy ściereczka namoczona w wodzie i ta patynka nam tutaj schodzi. Ale zobaczcie, jak fajnie można to właśnie wykorzystać w przypadku takiego obrazka, ponieważ ona zostaje w tych wszystkich wklęsłych czy elementach, do których nie dotrzemy z, z tą szmatką wilgotną i możemy sobie tutaj ładnie wypolerować i pozbyć się nadmiaru tej patyny, a jednocześnie ona zostanie w tych miejscach, gdzie zostać powinna. No i tutaj pokażę Wam inny kolor też patyny wodnej na tym obrazku takim kolorowym. Tak jak powiedziałam, ja można zostawić go tak jak był, ale tutaj chciałabym Wam pokazać też właśnie sposób na zapatynowanie takiego obrazka czy takiej powierzchni. Jak widzieliście wcześniej, ja użyłam pędzelka stożkowego, takiego cieniutkiego, ponieważ tamten obrazek miał bardzo dużo takich wklęsłych elementów, bardzo mocno wgłębionych do spodu i chciałam dotrzeć do wszystkich szczelinek, a tutaj już takim pędzelkiem bardziej płaskim, szerszym mogę sobie pomalować tę powierzchnię, ponieważ jest tutaj te roślinki są tak płytko wyciśnięte. No i co jeszcze bardzo ważnego, oczywiście suszę na tym etapie i jeśli chcę podbić jeszcze bardziej tę patynkę, to po wysuszeniu nakładam jeszcze jedną warstwę, czy to na całą powierzchnię, czy tylko w określonych obszarach tego obrazka. Oczywiście znów suszę, no i po wysuszeniu ten sam sposób, czyli szmatka najlepiej bawełniana, nie papierowa, żeby nam się nie zbijały kuleczki, nie pozostawały gdzieś na obrazku, czyli bawełniana szmatka namoczona delikatnie w wodzie i ścieramy do takiego efektu, który będzie nam odpowiadał, czyli może być albo delikatnie starte, albo może być wytarte bardzo mocno i pozostawione tylko w zakamarkach, w takich najbardziej głębokich miejscach. No i tutaj, tak jak widzicie, ja wytarłam tylko odrobinkę, żeby zostawić jak najwięcej tego ciemnego. Oczywiście można by było wytrzeć jeszcze bardziej. No i widzimy te obrazki. Tutaj jest bardzo ważny, bardzo ważna uwaga. Ta patyna musi zostać zabezpieczona lakierem. Najlepiej lakierem. Możemy oczywiście też woskiem, ale ja tutaj w tym przypadku akurat pokażę Wam lakier. A tutaj prezentuję Wam te poprzednie obrazki, które zostały rozbielone przy użyciu farby akrylowej. A teraz, żeby pokazać jeszcze jeden sposób, to jest liquid, czyli jest to taki pigment w sprayu firmy powertex i pokażę Wam jeszcze jeden fajny sposób na rozbielenie tego obrazka. Korzystając z takiego liquidu, spryskuję powierzchnię obrazka, następnie muszę ją podsuszyć. To, ile razy spryskuję, to oczywiście zależy od tego, jaki, jaki chcę uzyskać kolor. I po podsuszeniu będę wycierać powierzchnię do momentu, który będzie dla mnie zadowalający. A to za chwilę zobaczycie. Tutaj sam moment suszenia, żebyśmy o tym nie zapomnieli. No i tak samo jak w przypadku patyny wodnej, mokra ściereczka, czyli bawełniana szmatka nasączona wodą. Oczywiście tej wody niech nie będzie dużo, niech ona się nie leje, tylko niech będzie rzeczywiście dobrze odsączona, bo jeśli ten kolor nie będzie nam schodził tak, jakbyśmy tego chcieli, to po prostu możemy ściereczkę jeszcze raz namoczyć i spróbować wytrzeć bardziej. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy. Tutaj mamy efekt w drugą stronę, czyli ten biały kolor wszedł nam w, w te miejsca takie, które no nie są wypukłe, tak, tylko które są bardziej wgłębione. I te obrazki akrylowe, patynowane, czy to na biało, czy przecierane białą farbą akrylową, ja tutaj pokryłam woskiem. Oczywiście można je też polakierować, ale ponieważ one nie mają jakichś wielkich wypukłości, a też zależało mi na tym, żeby nie były z połyskiem, tylko żeby były matowe, więc nałożyłam ściereczką wosk, zostawiłam je do wyschnięcia, a następnie nałożyłam jeszcze jedną warstwę wosku. No i tutaj właśnie chciałabym Was uczulić na to, żeby wosk jednak nakładać nie jedną, a w dwóch warstwach, pomiędzy warstwami pozostawić na przynajmniej piętnaście dwadzieścia minut, o ile nie więcej, do utwardzenia się tej pierwszej warstwy, przynajmniej częściowego, i nałożyć drugą warstwę wosku i wtedy mamy gwarancję, że wszystko jest dobrze zabezpieczone i ta warstwa wosku rzeczywiście wygląda dekoracyjnie i daje taki efekt matowy.
Tutaj pokazuję Wam, jak można wkomponować te obrazki. Ja akurat tutaj pokazuję na desce, a te obrazki patynowane na ciemno pokryłam lakierem w sprayu i to lakierem w wersji z połyskiem. Zaraz zobaczycie dlaczego. Pokryłam je bardzo dokładnie i dosyć grubą warstwą, ale nie za, nie za jednym razem. Pokrywałam je dwukrotnie i ta warstwa lakieru weszła mi we wszystkie wypukłości i, i te szczelinki, także wygląda to bardzo ładnie. A dodatkowa jeszcze moja uwaga jest taka, że ja w tym drugim obrazku, który tutaj widzicie, nie zrobiłam dziurek i tu chciałabym Wam powiedzieć, że taki obrazek możecie sobie wykorzystać albo jako dekor przy, nad kaflami na przykład, albo jako obrazek do wklejenia na jakąś inną powierzchnię, na przykład na deskę. Tutaj prezentuję Wam te obrazki już wysuszone, wypolerowane woskiem oraz właśnie te obrazki, które zostały pokryte lakierem w sprayu. Zachęcam Was więc do tej techniki tworzenia obrazków gipsowych. Zapraszam Was na naszą stronę kreateria kropka p l, gdzie również zaopatrzycie się w potrzebne produkty do swoich prac i oczywiście zapraszam Was na kolejne nasze obrazkowe filmiki. Dziękuję.